Dzisiaj pokażę Wam, jak naciągnąć hamulec ręczny w Oplu Corsa typu C. Bo podejrzewam, że niektórym się zdarzało coś takiego. Dopiero tutaj czuć na samym końcu, że sztopuje, że nie, auto nie ciągnie do przodu ani do tyłu. Zaraz pokażę, jak to zrobić. Hamulec ręczny musi być opuszczony, nie zaciągnięty. Podnosimy mieszek hamulca ręcznego i tutaj przy pomocy klucza płaskiego bądź oczkowego dziesiątki dokręcamy tą nakrętkę, tak żeby potem po zaciągnięciu było słychać charakterystyczne trzy ząbki. Teraz sprawdzimy, czy już jest, czy jeszcze dokręcamy. No, czuć, że już jest dobrze dokręcony. Należy pamiętać o tym, żeby nie przykręcić za mocno, bo będą z tego tylko problemy. Myślę, że każdy powinien metodą prób i błędów delikatnie co pół obrotu sprawdzać, czy jest już dobrze naciągnięta ta linka, czy nie.